Witam wszystkich bardzo gorąco w moim nowym odcinku z serii gry Grounded. Ostatnio zabił mnie pająk. Ja sobie między odcinkami wróciłem po plecak i w tym odcinku chciałem się skupić już może bardziej na budowie bazy. Ja sobie przełączę tylko na widok pierwszoosobowy. Oprócz tego jeszcze między odcinkami udało mi się stworzyć tutaj te dwie palety, jedną na deski, drugą na te takie deski z trawy, a drugą na te takie już normalne z drewna. Sobie jeszcze zbudowałem tutaj leżak, czy tam schron, w którym się można przespać do rana i będzie to bardzo użyteczne, ponieważ no, w tej grze w nocy jest dużo, dużo gorszy widok. Dowiedziałem się też, że żeby budować część nowych rzeczy, między innymi na przykład stropy, będziemy się musieli udać do robota pod to drzewo i tam powinniśmy uzyskać od niego jakieś nowe informacje, więc ja się tam szybko udam. Gdzie to jest? A tutaj muszę się udawać, dobra. Więc szybko tam sobie pobiegniemy. Czy ja mamy w ogóle jakieś jedzenie przy sobie? A, jeszcze zaatakowała mnie w nocy larwa. Na szczęście udało mi się ją zabić. To może od razu pójdziemy sobie do analizatora. Zobaczymy, co mogę z tej głowy, z tych <clears throat> ostrzy z niej zrobić. Aha, mogę zrobić to i jeszcze mogę zrobić jedną rzecz. Przeanalizować. Dobra, co mogę z tego zrobić? Prawdopodobnie jakiś hełm. Jeszcze to. Mogę sobie zrobić jakieś urządzenie do robienia smoothie. Dobra, i to by było na tyle, nic więcej nie mogę zrobić. W takim razie udajemy się już bezpośrednio po drzewo. No, jakaś... Coś tutaj leży, jakieś chyba... Mi to wygląda na opakowanie od tik-taków. Teraz jak tutaj wejść, bo tam w środku jest mszyca, to bym sobie ją chętnie wziął.
Ale nie wiem jak jeszcze. A, bo chciało mi się pić, widzę. Dobra, trzeba poszukać jakiejś kropli zaraz. A nie, mam jedną w tym jeszcze. W bukłaku, to się napijemy od razu.
Feeling refreshed.
Biegniemy dalej do drzewa. Dobra. Tu jest woda, aczkolwiek brudna. O, ślimak. Ciekawe, czy to ślimak żywy, czy tylko muszla. A, chyba tylko muszla. Dobra, szukam po tej rosie, ale jakoś nie widzę jej. O, pająk. Dobra, chyba udało się od niego uciec. Tam się ruszają tak bardzo mocno. Aha, tam idzie biedronka. Są grzybki, to pozbieram, bo można je od razu zjeść. A w sumie już jestem trochę głodny. Sobie przełożę może do ręki.
Gross.
O, tutaj widać, że jak idzie pająk, to właśnie tak rusza tymi wszystkimi roślinkami, więc trzeba jak unikać go. Bo to już widać z dużej odległości. Czy jak tam dojść, żeby go minąć, no? To jest takie dosyć miejsce dosyć, dosyć niebezpieczne. Spróbujemy jakoś obejść to. Dobra, tak swoją drogą tutaj zauważyłem, że mrówki, tu jest chyba jakieś mrowisko, na razie to nie będę wchodził, że mrówki w tej grze są chyba jakoś zbugowane i potrafią przejść przez ścianę w moim budynku i potrafią jeść z mojej skrzynek, więc postaram się zbudować bazę w takim miejscu niedostępnym, żeby mieć jakieś dodatkowe ochronę. Dobra, tutaj mamy, widzę, kropelkę wody. To sobie od razu ją zbiorę do bukłaka. Nie wiem, czy tam doskoczę, chyba nie, muszę zejść i ją uderzyć kamykiem. Dobra.
Drugiej kropli niestety nie ma. Gdzie? Tutaj się okazało, że można w tej grze budować sobie właśnie też właśnie do zbierania wody. Do zbierania kropel taki przedmiot. Taką pajęczynkę. Jak ona się nazywała? Dew Collector? Jakoś tak się nazywało. O, właśnie ten przedmiot mogę zbudować i dzięki niemu można zbierać krople wody. Tu sobie szła właśnie gąsienica, nie będę na razie jej tam przeszkadzał. Biedronka. Dobra. Szukam też dobrego miejsca na bazę, właśnie żeby wykorzystać jakieś tutaj naturalne zabezpieczenie. Być może tutaj właśnie tutaj ten pieniek wygląda całkiem dobrze. Może uda się na niego jakoś wejść. O, chyba nie jest takie proste. Ta puszka swoją drogą fajnie wygląda. O, w środku jest kropelka wody, to od razu zabieramy.
That tastes really good.
Kurczę, nie ten przycisk. Dobra.
My parents never let me have soda.
To muszę stąd wyjść. Tutaj spróbuję sobie założyć może bazę na tych pieńkach, tylko jeszcze nie wiem, jak tam się dostać. Będę musiał prawdopodobnie jakąś strukturę wybudować. Ale to może zaraz. Sobie tu ustawię tylko marker, żebym potem mógł to łatwo znaleźć. O jest, co ja pod czego nie mam? Wszystko mam. Dobra, postawimy sobie. Tego akurat chyba żadna wody nam nie będą niszczyć, więc to może stać sobie tutaj na spokojnie. Kurczę, no, nie ten przycisk. Jeszcze raz, to było tutaj. Dobra, i teraz go oznaczymy sobie jako, może jako, no drugi domek, tylko tym razem zamiast może czerwonego damy na kolor biały. No i będzie biały. Dobra. I teraz się udamy do robota. W międzyczasie wybudowałem sobie też właśnie schron. Miałem na tą misję od właśnie tego robota.
O, tutaj ustawię sobie może jeszcze jeden marker, żebym wiedział, gdzie jest to wejście. Żeby łatwiej za każdym razem trafić. Dobra, tam jest ten karton, tam jest jakaś woda. Dobra. O, jest, widzę ten sok. Dobra, sobie ustawimy od razu. Aha, brakuje mi jednej koniczynki i jednych włókien. Sobie zbierzemy. I koniczynki są tutaj, dobra. To od razu też zrobimy jedną. I to narzędzie. Pod jedyneczką mam siekierkę. Grzybki. Dobra, jeszcze jedno. Dobra. I sobie postawimy tutaj ten marker. A nie mogę tutaj, zobaczcie. Chyba nie we wszystkich miejscach się da. Dobra, to nie stoi tutaj w takim razie. Tutaj będziemy mieć tego naszego robota. To może jeszcze raz, a może nie, jednak to. Dobra, nie będzie ten znaczek. Dobra, i na niebiesko niech sobie będzie. I wejdziemy tutaj. Zobaczymy, czy możemy z nim o czymś nowym porozmawiać. Gdzie ja wyszłem? Zebrałem jakieś 100 punktów chyba nauki.
Safety first.
Dobra. Wyłączmy sobie tą pochodnię może. Zobaczmy, co nam powie.
Howdy, it's good to see you again.
A, tu można z nim handlować i wymieniać z nim te punkty nauki na nową technologię, widzę.
If you have any extra raw science, I'd be happy to trade you for it.
Dobra, widzę, że nie mogę tutaj nic zrobić. Dobra, to może się rozejrzę, może coś ciekawego znajdę.
A, to jest jakaś dyskietka. A, i muszę ją dać właśnie do tego robota. Dostałem aż 500 punktów nauki, widzę. Dobra, będę miał, jest całkiem dużo, więc zobaczymy sobie, na co mogę to wymienić. Najbardziej bym chciał jakieś elementy do lepszych przedmiotów.
Howdy, it's good to see you again.
Dobra.
If you have any extra raw science,
No dalej nie mogę nic zrobić. Dobra, czy mam coś tutaj może w inwentory, co mogę wykorzystać? Nie.
it is nice to see a friendly face around here.
A, dobra, tutaj musimy powiedzieć, że już znaleźliśmy ten chip.
You know, in Britain, they call fries chips. Crazy, huh? Is there anything else I can help you with? If you have any extra raw science.
Dobra, i teraz powinienem móc już handlować. Tak, teraz mogę handlować. Aha, kurczę, to wszystko drogie jest. Na przykład lepsza ściana, żeby ją zbudować, potrzebuję aż 5000 tej czystej nauki. Mam na razie tylko 5, mam tylko 1500, więc jeszcze dużo, dużo mi do tego brakuje. Żeby zbudować schody, podłogę, o, to mi się przyda. I trójkątną podłogę potrzebuję 1000, akurat na to mnie stać. Dzięki temu będę mógł wykrywać bliższe, tam gdzie jest jakaś nauka i lepsze narzędzia chyba tego tiera drugiego. Powiem, że chyba wszystkie bym tutaj chętnie, chętnie wziął, natomiast mam tylko 1500, muszę się na któryś zdecydować. Jako że nie wiem jeszcze, w jaki sposób mam zdobywać tą naukę, więc chyba na początku zainwestuję może sobie w to, żebym mógł, żeby mój skaner umiał znaleźć najbliższą naukę, tę gołą naukę i dzięki temu będę mógł sobie wtedy kupić to w drugiej kolejności. Dobra, więc kupmy to. I tutaj może się jeszcze po tej bazie gdzieś rozejrzę, może tutaj uda się coś znaleźć.
Verbal Transcription Unit 87.10.25.
Coś znalazłem.
Order number 73.
I find it a wonder that the Burgle Mark IVs never caught on. I believe them to be far superior to the Mark IIIs. Those never lived up to my expectations.
How's that?
They could only calculate post-cooking burger weights to the nearest tenth of a pound.
Dobra.
And they only had enough memory for one seasoning module, salt or pepper.
Chodzę sobie, może coś znajdę.
All solved with you Mark IVs, not to mention your most excellent mustaches.
A, to tak, żebym byli.
Thank you. I will never forget this moment.
Aha, tutaj są jakieś te kasety, które przedtem udało się odnaleźć. Możemy je sobie ponownie odsłuchać. I tu już byłem. O. I tu będzie chyba wyjście, tak. No dobra, skoro tam nic nie było, no to trzeba się udać w poszukiwaniu tej gołej nauki. No jeszcze nie wiem gdzie. Wiem, że to jest pająk, a to jest tylko ten żuczek. Jego możemy sobie zabić i przerobić na mięso. Dobra. Sobie od razu rozbijemy żołądź. Z niego można też uzyskać parę użytecznych rzeczy. Dobra, jak wspomniałem, chciałbym swoją bazę stworzyć właśnie gdzieś w tym miejscu. Wydaje mi się, że dobrym miejscem był tutaj ten pieniek. Tylko chyba tam... No nie, muszę coś wybudować. Dobra. Postanówmy sobie może tymczasowo jakoś tutaj jakiś przedmiot, jakąś ścianę być może, albo drzwi, bo pamiętam, że na drzwi mogłem skoczyć. Czy wszystko mam? Nie mam tego drewna i nie mam desek. Dobra, to się da załatwić, ale to sobie na razie to postawmy. O, widzę, że tutaj nie mogę tego postawić. A tutaj mogę. Chyba że może twórcy się na to przygotowali, żeby właśnie nie wykorzystywać takich miejsc w grze. A mogę coś to innego w ogóle postawić? A, to mogę, dobra. Sobie tutaj postawimy w takim razie. No, nie będzie tutaj. Więc trzeba się od razu w takim razie udać i poszukać dwóch, znaczy tego mlecza, inaczej mniszka lekarskiego. Tylko że... A jest tam jeden, dobra. Nawet widzę więcej stąd już.
A to jest po drugiej stronie tego muru. Tego płotu. Mogę to przejść naokoło? Chyba nie. O, ta mrówka bije tego żuczka. Niech bije. Mi to nie przeszkadza. Dobra. O! Shit. Może tutaj mi się uda schować i może uda mi się przeżyć. Nie wiem, co tutaj jest za robak, ale tutaj nie może wejść. Woda jest, więc to wezmę od razu. Przydałby mi się jakiś przedmiot, w którym mógłbym go jakoś ubić na odległość. Dobra, widzę, że chyba się zługował, więc powinno się go udać ubić. Jest bardzo wytrzymały. Mam nadzieję, że bronie na wyższym poziomie będą mogły go łatwiej zabić. Stink Bug. W takim tłumaczeniu dosłownym to jest śmierdzący robak. Dobra, i co z niego mi wyleci? Dostałem jakieś części z tego robaka. Dobra. W takim razie wracamy do tworzenia tutaj tego wejścia do tej bazy. Gdzieś tutaj był, jest. Świetnie. Jeszcze pająk. Głodni mnie chociaż? Kurczę, muszę wziąć to. Tylko nie wiem, czy pająk mnie nie będzie chciał dopaść. Gdzie on poszedł. Tu jest kleszcz. Dobra, to sobie z nim poradzimy. Czy roztocze trawnikowe raczej. Dobra, tego pająka nie ma nigdzie, przynajmniej ja go nie widzę, to szybko. A nie, siedzi tam. Kurczę, nie wiem, co z nim zrobić. Dobra, poszedł. Ja szybko wezmę te dwie dyski i wracam. Dobra, tylko mnie goni na szczęście to roztocze.
No, chyba jeszcze za nisko. Dobra, spróbujemy w takim razie to rozebrać i wybudować sobie trochę wyżej. Ale dostałem tylko jedną deskę. Aha. Dobra. Dobra, sobie zjem może te grzybki, bo widzę, że już jestem głodny.
Ugh. I've had worse, I guess.
Dobra. Się od razu też napijemy wody. Dobra, tu są dwie kropelki wody, to można w sumie je wypić. Nie mogę chyba z tą deską, dobra, tam wyrzucę. A, to ją nabrałem do bukoka, dobra. Ale to mnie nie nawadnia w ogóle. Czyli to nie było woda, jakieś inna rzecz, jakieś soki też, dobra. Trzeba jeszcze udać się po tą jedną deskę. Dobra, tutaj leży. I od razu ustawimy sobie ten stelaż. Tylko może trochę wyżej. Dobra, tak powinno się uda wejść. Jeszcze muszę zabrać drugą deskę. Czekam, aż sobie pająk pójdzie w drugą stronę. Mam nadzieję, że mnie tutaj nie widzi. Tak. Dobra, ta szybko po tą deskę. I w nogi. Dobra, goni mnie znowu, tylko to roztoczę. O. Dobra, świetnie. Czyli w takim razie tutaj mogę sobie zbudować swój domek. Dobra, czy mogę sobie zbudować tutaj miejsce do spania?
Mogę. Sobie wybuduję od razu. Dobra. Ustawimy sobie tutaj respawn point, czyli jak umrzemy, tutaj się powinniśmy teraz budzić po śmierci. Aha, mogę spać tylko między 20 a 6 rano, dobra. I tutaj jeszcze skrzyneczki można by od razu umieścić. Myślę, że nawet z jedzeniem. Zobaczymy, czy mogę zrobić to. Mogę tylko jedną na razie. Ale to lepsze niż nic. Mogę tu przełożyć po prostu kilka przedmiotów. Aha, to jest jakiś chyba miód albo nektar. To są te soki, dobra. Kontynuujemy przekładanie. Przynajmniej tych rzeczy, które mogą się na teraz nam nie przydać. To sobie może wezmę, bo to spróbuję... Aha, to już było przeanalizowane. Dobra, co mogę, z czym mogę się udać do analizatora? Może sobie zobaczmy. To było, to było. Tego nie mogę. To muszę sobie wziąć do analizy, dobra. Tego nie mogę. To sobie weźmiemy. To weźmiemy. I chyba wszystko. A jeszcze jest przedmiot tutaj. Schniemy mięso, zobaczymy. Grzybki. To na wszelki wypadek. Kamienie to chyba było. I to dobra. Zobaczmy, czy coś z tego jeszcze można dodać do analizy. Nie, czyli jednak to już wszystko było. Dobra. Kurczę, to zabrać ze sobą, dobra. Myślę, że tak jak teraz... Aha, czemu tego nie mam ubranego? To by wiele tłumaczyło. Czemu tak szybko umieram. Sobie od razu ubierzemy. I jeszcze może sobie zrobię może nową jeszcze włócznię. A mogę ją w ogóle jakoś naprawić? Potrzebuję jeden taki kamyk, tylko jeszcze nie wiem, jak go zdobyć za bardzo. Być może w jakimś innym miejscu. Być może między odcinkami sobie poczytam, jak to zrobić.
Dobra, robi się ciemno. Pośpimy sobie do rana.
Feeling a little low energy. Oh. <sighs> Need to recharge.
A tutaj widzę, że przez noc się też odnawia życie. Bardzo dobra informacja. Dobra, mam 3 metry do mojego poprzedniego domu i chyba tam się udamy teraz po resztę rzeczy. Albo może lepiej to zrobię między odcinkami, żeby już w następnym odcinku tutaj zaczął sobie budować bazę. Tak myślę, w tym odcinku to by było na tyle. Dzięki wielkie i do zobaczenia.